Zadanie dwudzieste ósme czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y dane są punkty A o współrzędnych jeden i siedem oraz punkt B o współrzędnych trzy i jeden. Punkt P dzieli odcinek A B tak, że A P do P B to jest jak jeden do trzech. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Punkt B ma współrzędne i są cztery możliwe odpowiedzi. Do rozwiązania tego zadania użyjemy wzoru na tak zwane współrzędne środka odcinka. Znajdujący się, znajduje się ten wzór na stronie numer dwadzieścia dwa w tablicach. Jak oblicza się współrzędne środka odcinka, czyli mając odcinek o początku w punkcie A i końcu w punkcie B, chcąc obliczyć współrzędne środka odcinka, to dodaje, dodajemy do siebie X A dodać Y B i dzielimy przez dwa. I to jest pierwsza współrzędna środka odcinka. Tak samo dodajemy Y A dodać Y B i dzielimy przez dwa i to jest druga współrzędna środka odcinka. Wykorzystamy niekoniecznie ten wzór, tylko samą ideę obliczania współrzędno, współrzędnych środka odcinka. A więc tak, możemy przejść teraz do naszego zadania. Mamy pewien odcinek A B. Odcinek A B, w którym znamy współrzędne punktu A i one wynoszą jeden i siedem. Mamy obliczyć współrzędne punktu B, więc nazwiemy je sobie X i Y. Dalej znamy punkt P, który dzieli odcinek A B w stosunku jeden do trzech, czyli ten punkt P niech będzie tutaj i on ma współrzędne trzy i jeden. Dzieli nam odcinek on na stosunek jeden do, do trzech, czyli w sumie mamy cztery równe części, czyli pierwsza część, druga, trzecia i czwarta, czyli stąd wynika, że mamy cztery części. Cztery części. A więc y, ten punkt nazwiemy sobie jakimś punktem Z, niech on ma współrzędne A i B. Okazuje się, że no jeśli to są wszystko równe mm, odcinki, okazuje się, że punkt P jest środkiem odcinka A Z. Czyli teraz mm, policzymy sobie współrzędne punktu Z, A i B, korzystając, wykorzystując wzór na środek odcinka w trochę w innej formie, bo środek odcinka liczy się w taki sposób, że dodajemy jeden dodać A, w tym przypadku jeden dodać A, dzielimy przez dwa i to jest równe, i to jest równe trzy.
No to rozwiązujemy to równanie najpierw razy dwa, czyli jeden dodać a to jest sześć, czyli a to jest sześć minus jeden, czyli a jest równe pięć. W ten sam sposób policzymy sobie współrzędną B, czyli dodajemy tym razem siedem, dodać b, siedem dodać b, dzielimy przez dwa i to powinno wyjść jeden. Czyli mnożymy razy dwa, siedem dodać b to dwa, czyli b to jest równe dwa minus siedem, czyli b to minus pięć. W takim razie punkt Z ma następujące współrzędne. A, czyli pięć i B to minus pięć. No ale my mieliśmy obliczyć współrzędne punktu B. Zrobimy to samo, co przed chwilą. Wykorzystamy wzór na środek odcinka, z tym, że środkiem odcinka teraz będzie punkt Z. A więc ta, ta sama zasada. jeden dodać x, jeden dodać x, gdy podzielimy przez dwa, to jest równe pięć. Czyli razy dwa, jeden dodać x to jest dziesięć, czyli x to jest dziesięć minus jeden, czyli x jest równe dziewięć. No i jeszcze zostaje nam y do obliczenia. To dodajemy siedem, dodać y, siedem dodać y dzielimy przez dwa i to ma być równe temu, czyli minus pięć. Razy dwa, czyli siedem dodać y to minus dziesięć, czyli y to minus dziesięć minus siedem, czyli y to minus siedemnaście. Czyli punkt B ma następujące współrzędne dziewięć i minus siedemnaście. Czy jest gdzieś taka odpowiedź? dziewięć i minus siedemnaście to jest odpowiedź B.